Migacz, światła, cokolwiek, prawda. Czy człowiek przede mną nie potrafi tego używać do diaska? Wkurwiam się, tylko wkurwiam się jak mało lat Iron. Myślę chuju skręć, bo już bym cię miał, gdyby nie ta podwójna ciągła. Ty skurwysynu, obelgi płyną na fali wkurwienia. Nie gorzej niż surfer w Malibu, a ja odczuwam bóle w krzyżu. Łupie mnie, bo zamiast wszystko w dupie mieć, skupiam się na tym, by któraś z klątw matole dotknęła cię. Jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem, jak jadę autem, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem, jak jadę autem, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem, jak jadę autem, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem, jak jadę autem, jak jadę autem to wtedy. Lewy pas na S C, typ zamiast jechać stoi więcej. Z mojej perspektywy stoi więcej niż toczy się, bo ta prędkość to trzeci bieg. Nie Top Gear, nie no ziomki, chyba jaja robią se jak Hammond, Klakson i May. Zaraz użyję klakson albo wyślę ci mail, bo długie nie działają na ciebie w dzień. <laughs> Oczywiście, że golf, a myśleliście, że co? Może prowadzić polski jełop, co se myśli, że jest królem szos? Jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem, jak jadę autem, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem, jak jadę autem, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem, jak jadę autem, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem, jak jadę autem, jak jadę autem to wtedy. Nienawidzę pierdolonych poznaniaków z P Z na rejestracji, co nie wpuszczą cię do ruchu za chuj. Typ krótki w furze, obok plastikowy spoiler, na drugiej obałby siedzą w garniturze. Przyszłości im nie wróżę, choć na imię to nie mam Maciej. Mam pecha jak na jednej z tych dróżek, chuju na ciebie trafię. Auto po starym masz, jest pełen lans, a korozja na drzwiach to ciągnie się po sam dach. <laughs> Tak, tak, toczycie mentalny rak. Jak jadę autem, jak jadę autem, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem, jak jadę autem, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem, jak jadę autem, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem to wtedy, jak jadę autem, jak jadę autem, jak jadę autem to wtedy.
Wkurwiam się, wkurwiam się, wkurwiam się.